Chcesz poznać fajną mapkę do codziennej nauki niemieckiego? To aplikacja do nauki języków Drops. Jest ponad trzy tysiące słów do nauczenia i mnóstwo kategorii, jak widzisz. Jedzenie, rozmowy z miejscowymi, przydatne zwroty, bezpieczeństwo, ptaki, choroby. Ja wybrałam pisanie maili. Zadaniem użytkownika jest przeciągać słówka w odpowiednie miejsca, wykreślać je, układać z rozsypanych elementów, wybierać poprawne. Drops przypomina grę i naprawdę wciąga. Mogą z niej korzystać osoby mające poziom podstawowy i średnio zaawansowany. Jedna lekcja w darmowej wersji aplikacji trwa pięć minut, a dostęp do tych pięciu minut mamy co dziesięć godzin. Ale pięć minut spokojnie wystarczy, bo najważniejsza jest systematyczność. Daj znać, czy korzystasz albo będziesz korzystać.